Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w poniedziałek 13 maja. Mamy około godziny 19, mamy troszkę niekorzystne światło, ale myślę, że coś na tym filmie zobaczycie. Dostaję od Was dosyć dużo wiadomości, bo zawsze wiosna, początek wiosny jest taki okres, gdzie te algorytmy, nie wiem czemu, ale mocno wyrzucają te filmy z budowy altany do góry, te moje, które kilka lat temu stworzyłem. W związku z tymi filmami pojawiają się od Was pytania, jak tam altana, jak ona się trzyma, czy coś bym zrobił inaczej, jak to się aktualnie prezentuje. Dlatego nagrywam dla Was ten materiał, żebyśmy troszkę o tej altanie porozmawiali. Pokażę Wam, jak ona wygląda, jak się aktualnie prezentuje. Kurczę, naprawdę ona wygląda, jak są lepsze warunki, bardzo fajnie, ale teraz nie mogę jakoś tego światła dobrze zgrać. No nieważne. Na innych filmach lub dorzucę jakieś zdjęcia, to będziecie mogli zobaczyć w lepszej okazałości całą tą altanę. Także myślę, że sobie podejdziemy tutaj bliżej. Może troszkę zmienię kąt. No to słuchajcie, jeżeli chodzi o zbudowaną altanę, ma ona już około 4 lat. Wszystko, co tutaj widzicie, zostało wykonane po swojemu, według własnego pomysłu, według własnego jakby projektu rozrysowanego na kartce. Tak samo jeżeli chodzi o płotek, no i też lampę w środku. Nie inspirowałem się żadnymi jakby altanami, żadnymi pomysłodawcami, bo nikt nie chciał nawet zrobić takiej altany, bo ona ma wymiar 5 metrów na 4 metry i jest to altana na 4 słupach. Nie ma tu 6 słupów, nie ma tu 8 słupów, także są 4 słupy, tak jak chciałem tego po prostu. Daje mi to taki komfort, że mogę sobie wjechać, zaparkować dwoma samochodami. Mogę postawić duży stół i zaprosić przykładowo dużo gości. No i jest to bardzo dużo bardziej komfortowe, tak? Jeżeli chodzi o jakieś tam słońce lub opady deszczu, warunki atmosferyczne, no to wiadomo, że mamy większą powierzchnię, także nawet jak pada deszcz i zacina, no to mimo wszystko jest komfortowo i nie mamy mokro w środku. Także to jest moim zdaniem największy plus. Było dużo hejterów, było dużo osób, które negatywnie komentowały wykonaną pracę. Wiele osób zakładało, że po pierwszej zimie to wszystko się załamie w pół. A zobaczcie, Mogę tutaj, dam rękę, zobaczcie. Nogi do góry, tu nic się nie dzieje. Cała konstrukcja jest bardzo stabilna. I powiem Wam, że przeżyła ta altana już naprawdę różne wiatry, różne warunki pogodowe. Nic się tutaj nie dzieje, nic nawet nie pocieka. Także altana jest w bardzo dobrym stanie. Jeżeli chodzi o zastosowane drewno, zostało tutaj kupione drewno surowe, nie powinno się tego robić. A jak się zrobi, no to powinno się je wysezonować. One troszkę u mnie schło, ale niezbyt długo, co możecie zobaczyć na filmie, że są różnego rodzaju pęknięcia. Mogą one dodawać jakiegoś tam uroku, charakteru. No jak to tam uważa. Może to też spowodować jakieś tam osłabienie materiału, ale no tak jak mówię, nic się tutaj nie dzieje. Zostało to wszystko potem zagruntowane produktami z drewnochronu, tak samo pomalowane było drewnochronem. Ochrona niby na 7 lat, ale tutaj możecie zobaczyć tak samo na płotku, że kilka dni temu dosłownie przemalowałem to drugi raz i tu widzicie odcień. Także tutaj jest oryginalna powłoka sprzed 4 lat, a tutaj miałem jakąś tam końcówkę farby, także co mogłem, to najbardziej narażone elementy sobie tutaj od dołu pomalowałem i tak to wygląda. Także tak wygląda drewnochron po 4 latach, a tak wygląda świeżo co pomalowane. Jest to kolor teak. Dlaczego to pomalowałem? No bo różne jakby osady, możecie zobaczyć, że taki meszek, nie meszek. Ja się tutaj jakby nie obawiam i myję myjką ciśnieniową, także czasem nawet potrafi farba zejść. I te słupy i te elementy najbardziej narażone sobie pomalowałem drugi raz. Nic się kompletnie z tym nie dzieje. Tutaj wszędzie jest oryginalna powłoka i chyba jeszcze nie zamierzam tego malować. Może za 2-3 lata. Widzę, że ten drewnochron daje radę. Nie wiem, czy to są dobre produkty, czy niedobre. Tutaj nie chodzi, że ja reklamuję, tylko po prostu mówię, jakie tutaj produkty zastosowałem. Jeżeli ktoś z Was by o to pytał. Na dachu jest jakiś tam gont, jeden z tańszych z Leroya. Też nic tutaj się z nim całe szczęście nie dzieje. Była to pierwsza wykonana w życiu altana, tak samo pierwszy położony dach. No i bardzo się cieszę, że wyszło mi to. Teraz człowiek ma troszkę większe doświadczenie, troszkę więcej takich robót wykonał i może coś więcej w tym temacie powiedzieć.
I dlatego też ten film nagrywam, bo może ktoś będzie chciał coś na podstawie tego filmiku, na podstawie tego mojego też projektu wykonać u siebie. Ja bardzo polecam, bo naprawdę altana moim zdaniem wygląda solidnie, masywnie, ma swój urok, no i jest bardzo praktyczna i funkcjonalna. Może być wykorzystywana właśnie w wielu celach, czy do integracji, czy też do schowania na przykład samochodu, bo zobaczcie, teraz ten samochód wystarczy, że stoi jeden dzień. Zobaczcie, jak on wygląda. To jest naprawdę masa tego syfu. Czasem wystarczy troszkę daszku. Nie musi być to pomieszczenie zamknięte, ale żeby był dach i te samochody, te pojazdy zupełnie inaczej wyglądają i nawet w zimę nie ma nawet szronu na szybie, także to też jest kolejna jakby zaleta. Jeżeli chodzi o wymiary, to znajdziecie to wszystko w moich innych filmach na kanale. Po prostu musicie w wyszukiwarkę mojego kanału wpisać budowa altany, altana i tak dalej, to będą Wam wyskakiwać filmy. Mam też miary, także sobie niektóre te wymiary razem możemy przypomnieć. Słupy zastosowane, pamiętam, że zamawiałem je, żeby miały 14 na 14, a zobaczcie, po wyszlifowaniu, po wystruganiu zostało tutaj 13 cm. No i to jest główna konstrukcja wykonana właśnie z takich belek 14 na 14. Tutaj macie 14 na 7. I te 14 na 7 to były główne konstrukcje dachu, czyli poprzekątnych, bo to jest dach kopertowy, też bardzo ładny. Wiadomo, że dwuspadowy i tak dalej byłby dużo prościejszy. Też nigdy tego nie robiłem, wtedy robiłem. Wtedy odważyłem się zrobić, no i widzicie, że się udało. Także jeśli ktoś ma obawy i nie ma zielonego pojęcia, no to jestem dowodem, że da się tak zrobić, nie mając w tym w ogóle doświadczenia. Tutaj macie 13 na 5, pamiętam. Coś jeszcze z wymiarów? Chyba nie. Stopy też jakieś tam były z internetu, chyba za 20 zł, niecałe za sztukę. Tam dospawaliśmy Troszkę innej stali, żeby tam głębiej w ten fundament to wszystko weszło, ale to tam szczegół. Co ja bym tutaj zrobił? Słuchajcie, widzicie, że nie ma tutaj u mnie rynny. Rynna, powiem wam szczerze, żeby się przydała, bo czasem chlapie na tym polbruk i mnie to denerwuje. Mogłaby być, nie musiałaby być. Jakbym to robił drugi raz, to bym chyba zrobił rynnę, bo nawet byłoby bardziej tak, jak to powiedzieć, no wyższy poziom byłby tej konstrukcji, tak bardziej luksusowo, prestiżowo i tak dalej. Także następnym razem bym sobie te belki, no te belki, nie wiem, czy jak to się teraz mówi, dźwigary, czy krokwie i tak dalej, krokwie, o, te krokwie bym sobie je wypuścił aż dotąd, żebym mógł mieć możliwość, gdzie tutaj przymocować rynnę, bo nawet nad tym myślałem, ale tu musiałbym jakieś takie kombinacje alpejskie zrobić. Jest to do zrobienia. Wypuściłem sobie bardziej płyty, żeby nawet jakby zacinało, żeby mi tu te drewno nie piło wody i dlatego to tak zrobiłem, no ale widzicie, że teraz nie jest tak łatwo wcale zamontować rynnę. Wiadomo, jest to do zrobienia, tylko wam mówię tutaj, na co bym zwrócił uwagę. Bardziej też może bym wypuścił w przyszłości jakby ten zapas, ten okap, o tak to się fachowo mówi, okap. Okap też bym sobie całkowicie troszkę mocniej wypuścił, <coughs> żeby mieć jeszcze większe możliwości, jeżeli chodzi o powierzchnię tutaj użytkową. Na przykład, żeby tutaj końcówka zeszła mi tak nisko, jak mam tutaj belkę główną. No belka tutaj jest, tak jak mówiłem, 14-14 na całej konstrukcji. Tutaj według fachowców powinien być prostokąt, żeby to było bardziej wzmocnione na większe naciski. Ale nie wiem, kurczę, jakby to wyglądało. Nie wiem, jakby to wyglądało. Tak to jest równo i to fajnie wygląda. Musiałbym zobaczyć, jak to by wyglądało, jakbym zrobił troszkę inaczej. Także fachowo powinniście tutaj zrobić prostokąt, a nie kwadrat, nie? Także jak ktoś się opiera na moich filmikach, no to żeby o tym nie zapomniał, że tu powinniście zrobić przykładowo, jak tu mam 14 na 14, no to nie wiem, 14 na 17 do góry, o. Tylko to już będą pewnie duże koszty, bo teraz same drewno na taką altanę to też nie jest tani gips, na pewno. Tutaj sobie nie żałowałem, ale rzadko kto robi z takich przekrojów.
Także tutaj powinniście zastosować prostokąt, no i tak samo równolegle tutaj, nie? I to wszystko. No nie widzę tutaj więcej jakby takich sugestii, jakichś tam uwag. Wydaje mi się, że wyszło mi to w miarę. Wcześniej myślałem, że można by było zrobić większy kąt dachu. Jest tu chyba niewiele, około 15%. Teraz nie chcę was skłamać, kurczę, czy ja tego nie mylę. Ale tutaj nie ma zero problemu. Ta płyta OSB, bo tu nie deskowałem dachu, ona nie jest zbyt gruba, bo to jest chyba 11 albo 12, chyba 11 z Castoramy. No i widzicie, że ten dach się jakby, no nie zrobił się wklęsły, tak? Także woda nie stoi, śnieg też nie stoi, także tutaj się też nic z tym nie dzieje. No ale są krokwie gęsto, no i to też o tym pamiętajcie, tak? Bo ja na początku nie miałem tych cienkich desek. Od razu po zrobieniu altany je po prostu jakby dorobiłem. Dlatego nie są te krokwie jednakowe, tylko tutaj deseczki, bo już nie miałem materiału, także no korzystałem z materiału, który miałem. Miałem dostępne takie deski, to je zastosowałem, bo ta płyta OSB, ona tak jak mówię, 11, to ona była dość cienka i obawiałem się, że będzie się właśnie coś tu odkształcać, także na wzmocnienie dałem. No i według takiej fachowej roboty, prawdziwego ciesielstwa, no to jest tam nie wiem, zakres podany, że powinno być przykładowo co 40 cm, tak jak jest obecnie teraz, nie? A ja miałem około metra przerwy, także było to troszkę dużo. No człowiek nie robi w temacie, nie siedział w tym, no to nawet sobie sprawy z tego nie zdawał. No wiadomo, teraz jak człowiek zrobi coś drugi raz, trzeci, czwarty, no to już ma jakieś tam doświadczenie i może coś tutaj poradzić. No i co, to wszystko, będziemy kończyć ten materiał. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, no to po prostu napiszecie, postaram wam się odpowiedzieć w komentarzu. Ten płotek też sobie zrobiłem sam, zobaczcie jakie to jest mocne, bo te wszystkie marketowe, te w Leroyach i tak dalej, no to są takie papierki, nie? Tutaj już deska jest około centymetrowa, a tam są takie po prostu kartki papieru, także tutaj to też jest solidne. Zobaczcie, na jak krótko starczają te płotki marketowe, a jak A jak się prezentuje taki płotek zrobiony samemu. No tutaj już trzeba było troszkę kupić frezarkę, żeby te otwory zrobić. Ale cieszę się, bo to też było według mojego pomysłu, bo takich dużych nawet nie jesteście w stanie chyba kupić. A tutaj sobie zrobiłem idealnie pod dach, żeby te dwie części tutaj były zasłonięte. Lampa też z odzysku, ale tutaj nie ma co o niej za bardzo mówić. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie nawet ostro złapać. Troszkę też przykurzona i tak dalej. Gdzieś tam belkę dębową znalazłem. Wyczyściłem to, opaliłem, bo miała dużo robaków i tak dalej. No i służy do dzisiaj. Tak to zostało zamontowane i tak to się prezentuje. Dobra, moi drodzy, ja kończę ten materiał. Myślę, że film się spodobał. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, no to służę pomocą. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć. Pozdrawiam.